Świat finansów zmienia się na zawsze. A dlaczego? Dlatego, że akcje wchodzą na blockchain, dostępne 24 godziny na dobę, bez KYC i oczywiście mamy możliwość kupowania akcji ułamkowych. Czym jest xStocks? Kto za tym stoi? W jaki sposób to kupić? Dzisiaj o prawdziwej rewolucji na blockchainie. Cześć, z tej strony Maciej, witam wszystkich serdecznie. Jeżeli oczywiście na kanale jesteś pierwszy raz, subskrypcja, dzwoneczek, bo dzięki temu będziesz na bieżąco. Warto zostawić łapę w górę, podzielić się komentarzem. No i oczywiście przypominam, że wszystko, co mówię w tym materiale, to nie jest porada inwestycyjna, a ja nie jestem doradcą finansowym i inwestycyjnym. I jeżeli to akceptujesz, możemy zaczynać. W dzisiejszym materiale odpowiemy na pytanie, czym są xStocks, kto za tym stoi, jak są zabezpieczone, czy jest to bezpieczne, co z dywidendami i oczywiście pokażę Wam, w jaki sposób to kupić, bo jest to wszystko łatwe, proste i przyjemne. Myślę, że warto zacząć od tego, że my ludzie z krypto jesteśmy nauczeni operować na naszych portfelach, często korzystamy z deksów, bez pośredników i myślę, że niewiele osób też z rynku krypto tak naprawdę posiada też taką dużą dywersyfikację, jeżeli chodzi o akcje. Natomiast teraz dzięki właśnie xStocks stanie się to bardziej dostępne, prostsze i być może sporo kapitału z rynku krypto tu napłynie. Żeby już nie przedłużać, będziemy zaczynać. Od 30 czerwca mamy możliwość handlu akcjami, które są stokenizowane, które są na blockchainie i które są oczywiście na blockchainie Solana. Kto stoi za tym całym zamieszaniem? Jest to projekt xStocks. Jeżeli chodzi o samą tą definicję, no xStocksy to są stokenizowane akcje, a więc akcje przeniesione na blockchain. Oczywiście są oferowane jako cyfrowe tokeny, no i uruchomione są, tak jak Wam wspominałem, na blockchainie Solana. To, co tu jest plusem, to na pewno wymienna płynność, możliwość użycia tego w protokołach DeFi, ale to będę pokazywał w kolejnych filmach, bo tak naprawdę samo posiadanie akcji to tylko jeden z plusów, co wniósł właśnie blockchain. Będzie tutaj bardzo dużo możliwości do działania na DeFi, a wiem, że również wielu z Was działa. No i teraz oczywiście kto, słuchajcie, za tym wszystkim stoi? Za całym tym zamieszaniem stoi oczywiście firma Bucket. Jest to firma założona w roku 2021. Generalnie do tej pory specjalizowali się w RWA, a więc coś, co na pewno dla wielu osób, w tym dla mnie, jest tym bardzo przyszłościowym i dobrym trendem, jeżeli chodzi o rynek kryptowalut. Oczywiście sama firma jest ze Szwajcarii, jeżeli chcecie więcej poczytać, to zapraszam. Natomiast rzeczywiście jest to firma z dobrą renomą. No i teraz to, co jest ważne, każdy token, każdy xStocks, a więc każda stokenizowana akcja jest oczywiście zabezpieczona 1 do 1 z akcją realną. No i tak naprawdę odpowiada właśnie tutaj jednej realnej akcji, więc nie jest to token wymyślony przez kogoś, a mamy tutaj, słuchajcie, realne pokrycie. No i te zabezpieczenie jest właśnie przechowywane przez firmę Bakkt. Oczywiście kolejna rzecz to gdzie to kupić. Do wyboru mamy tak naprawdę całą masę miejsc. Mamy giełdy scentralizowane, które do swojej oferty codziennie dodają te akcje, a więc jeżeli działacie bez KYC, mamy giełdę MEXC Global, mamy Bybita, mamy Gate'a, mamy Krakena, no i oczywiście mamy również tutaj DEXy, możecie to kupić bardzo prosto gdzieś tam na Raydium, przez Jupitera, zwykłym swoim portfelem solanowym, na przykład Phantomem czy właśnie z portfelem Solflare, jeżeli go używacie. Jeżeli chodzi o dostarczanie danych i to wszystko, no to mamy kolejnego giganta na pokładzie, a więc jest to, słuchajcie, Chainlink. No i teraz, słuchajcie, musimy się zastanowić, tych akcji, tak jak widzicie, jest trochę, są te najbardziej znane, w sumie jest ich już około 50, a więc mamy Netflixa, mamy Metę, mamy Robinhooda, Coinbase'a, Amazon, Nvidię, McDonalda i dużo, dużo innych, Tesla, Microsoft, więc te główne akcje jak najbardziej są i do oferty będą dodawane kolejne. No i teraz trzeba się zastanowić, jakie tutaj są zalety. No dla nas, ludzi działających w krypto na blockchainie, przynajmniej mi nigdy nie chciało się zakładać konta u brokera i kupować akcji za fiaty. No tutaj możemy kupować te akcje właśnie za stablecoiny, a nawet wymieniać się, swapować na naszych ulubionych deksach za shitcoiny, które mamy w portfelu, więc jest to naprawdę, naprawdę fajna rzecz. Jeżeli chodzi o takie największe plusy, no przede wszystkim nie ma tego ograniczenia czasowego, możemy nimi handlować 24/7, a więc 7 dni w tygodniu. Nie ma potrzeby zakładania konta u brokera, to co wspominałem. No i przede wszystkim nie trzeba robić żadnego KYC, jeżeli handlujecie na deksach, a więc wystarczy mieć środki na naszym Phantom Wallet czy na portfelu Solflare i możemy, słuchajcie, jechać z tematem, tak? No i oczywiście to, co jest jeszcze bardzo ważne, wiele z tych akcji, które tu widzicie, mają już swoją cenę po $200 i więcej, więc mamy tutaj możliwość kupowania akcji ułamkowych, a więc możemy nawet za $1 czy za $2 kupić sobie, słuchajcie, część na przykład akcji Robinhooda albo Coinbase'a, więc jest to naprawdę też fajna rzecz. Oczywiście pytanie, które się ciśnie, to to, czy jeżeli są spółki dywidendowe, czy my mamy te dywidendy wypłacane? No i to wygląda tutaj tak, że nie dostajemy tych dywidend w realnym cashu, tak jak ma to miejsce w przypadku akcji klasycznych. Natomiast oczywiście są one reinwestowane przez xStock. W momencie, kiedy oczywiście dana spółka wypłaca tą dywidendę, to xStock dostaje to, reinwestuje i dzięki temu potem my dostajemy i zwiększa się de facto nasze saldo tokenu. Czyli na przykład jeżeli mamy Netflixa i Netflix wypłaci dywidendę, xStocks to dywidendę otrzymuje i po tym terminie mamy więcej po prostu Netflixa, czyli nasza dywidenda wypłacana jest w tych akcjach, które mamy, a nie tutaj w realnym cashu, więc to jest taka różnica, że nie ma tutaj wypłat, słuchajcie, w tej formie pieniężnej, tak? No i oczywiście też możemy się od razu, słuchajcie, zastanowić, czy to jest dla każdego. Przede wszystkim jest to dla ludzi, którzy są w krypto, no bo myślę, że klasyczny inwestor bardziej będzie jednak kupował to u brokera i korzystał z tej klasycznej formy. Natomiast świat się zmienia. Pamiętacie, nasi dziadkowie, jeżeli działali na rynku akcji, robili to przez telefon. Nasi ojcowie i my, a więc osoby, które są w moim wieku i podobnym, mają możliwość założenia aplikacji, brokera, czy bezpośrednio właśnie banki mają tutaj swoich brokerów. No i teraz to jest kolejna rewolucja, kolejny ten dołożony, słuchajcie, element do rynku akcji, a więc akcje na blockchainie, gdzie sami na swoim laptopie za pomocą swojego portfela możemy sobie tutaj działać. Jeżeli chodzi o zabezpieczenie, tak jak wspomniałem, rzeczywiście są zabezpieczone realnymi środkami, natomiast możemy się zastanawiać, co będzie, słuchajcie, jeśli firma upadnie albo, nie wiem, złamie przepisy, zostanie oskarżona przez SEC. Pytanie, jak wtedy z pokryciem, więc ryzyko tutaj jest i trzeba o tym ryzyku mówić. Na pewno tutaj będą pracować z regulatorem na tym, żeby było wszystko ok, no ale chciałbym, żeby ten film był jak najbardziej obiektywny. Ja się tym jaram, jest to dla mnie niesamowita rzecz, cieszę się, że to jest na blockchainie Solana, no ale nie takie firmy, słuchajcie, padały, tak? Więc to jest bardzo ważne. Nie mamy wglądu de facto na rachunek depozytowy, a więc nie wiemy, czy oni de facto te akcje posiadają i te rzeczy wszystkie mają być na bieżąco robione, więc absolutnie tutaj musi być jakiś zewnętrzny audytor, ktoś musi to audytować po to, żebyśmy, słuchajcie, posiadali te informacje, tak? To jest bardzo ważne. No i tutaj, tak jak patrzę, z ważniejszych rzeczy, to co jeszcze Wam chciałem powiedzieć, że jeżeli chodzi o, tak jak wiecie, no akcje dają możliwość tutaj brania udziału w głosowaniach, no to tutaj niestety nie mamy tego, tak, a więc nie jesteśmy de facto takim realnym akcjonariuszem, no bo de facto nie ma takiej możliwości. Jeżeli chodzi o moją opinię, uważam, że jest to ciekawy, nowoczesny pomysł, który wprowadzi wiele ludzi do krypto i sporo kasy z krypto popłynie właśnie do akcji poprzez blockchain.
Już to widać gdzieś tam, słuchajcie, na wolumenach. To, co jest bardzo mocne, to oczywiście proste, szybkie wejście, wejście bez KYC i możliwość każdego dnia siedzisz sobie pod parasolem gdzieś tam nad morzem w weekend, w niedzielę, patrzysz, nie wiem, akcje właśnie Mety zrobiły plus 30%, ciach poszło, nie ma, nie musisz gdzieś tam logować się na bank, do wszystkiego masz dostęp na przykład z punktu swojego telefonu, tak, jeżeli masz solanowy portfel, a więc dla mnie jest to rewolucja, która ułatwia inwestowanie i uważam, że sporo tutaj tej kasy napłynie. No i teraz oczywiście kolejna rzecz, co chciałem Wam pokazać. Tak jak wiecie, jeżeli tego typu rewolucja się pojawia, to zazwyczaj jest tak, stety albo niestety, że mamy do czynienia z sytuacją, że oczywiście tych tokenów nieprawdziwych jest dużo, a więc tych na przykład, nie wiem, McDonaldów śmiga 30, więc gdzie to wszystko wyszukać? No i oczywiście CoinGecko dodało już odpowiednią, słuchajcie, zakładkę xStocks Ecosystem i tutaj możecie śledzić sobie ceny i możecie sobie sprawdzać, co najważniejsze, właśnie adresy kontraktów, tak? A więc polecam, żeby to robić, żeby się nie pomylić. No i na przykład klikacie sobie na Circle, tak? Macie oczywiście adres kontraktu. Tutaj też będziecie mieli pododawane akcje na Arbitrum, tak jak tutaj widzicie, tak? Natomiast możecie, jeżeli kupujecie na Solanie, a większość akcji jest na Solanie, no to zawsze sprawdzacie adres Solany. Kopiujecie sobie, wrzucacie sobie na przykład do Jupitera, czy bezpośrednio na swoim Phantomie i macie możliwość oczywiście zakupu tych akcji. A więc wszystko tak naprawdę jest szybkie, proste, łatwe i przyjemne. No i teraz słuchajcie, zróbmy sobie taką próbę, pokażę Wam jeszcze, w jaki sposób to kupić. No i teraz oczywiście pokażę Wam, jak to zrobić z punktu telefonu. Kupimy swoje pierwsze stokenizowane, słuchajcie, akcje za pomocą Phantom Wallet bezpośrednio na Phantomie, ale tak jak mówiłem, możecie użyć tutaj ulubionego DEXa. To, co, słuchajcie, jest absolutnie tutaj kluczowe, to jest oczywiście to, żeby skopiować ten adres kontraktu. To jest bardzo ważne, dlatego że cała masa fejków śmiga. Oczywiście na Jupiterze, na tych najlepszych deksach macie to oznaczone, tak? Więc wchodzimy sobie na swój Fantomik. Wchodzimy sobie na swój Fantomik, mamy trochę Solany, no i wklejamy sobie bezpośrednio adres smart kontraktu, tak? Od razu nam znajduje Circle akcję, klikamy sobie, no i powiedzmy kupmy sobie to za 0.0, weźmy 3 Solany, zaraz zobaczymy. No i widzimy, że dostaniemy tutaj 0.02 akcji, klikamy sobie swap. No i tak jak widzicie, transakcja zatwierdzona, Circle Stocks, 4,5 dolara, pierwsze akcje zakupione. Myślę, że możemy przejść, słuchajcie, do podsumowania.
Tak jak mówię, sami musicie zdecydować, czy jest to dobry temat, czy nie. Ja uważam, że przede wszystkim ten kapitał z rynku krypto napłynie na rynek tradycyjny. Jeżeli uważasz, że to wideo było wartościowe, zostaw łapę w górę, zostaw komentarz i widzimy się w kolejnych poradnikach. Pozdrawiam serdecznie, hej ekipa i przypominam jeszcze na koniec, że mamy $30 do odebrania na giełdzie Bybit EU i jeżeli wspierasz mnie i kryptoekipę, warto założyć tam konto, link pod tym materiałem. Pozdrawiam, hej!